Siemano widzowie, dzisiaj wbiłem swój level tysiąc osiemdziesiąt po takim czasie i zjadłem budę w dwa. Jakbyście chcieli mnie dodać, chociaż nikt mnie nie dodaje z was, to mój nick jest Szymon Golan jeden. Dobra, zajdę sobie na prywatną. A i w ogóle mam Dark Blade. Spróbujemy wbić level tysiąc sto. Tylko musimy iść w jedno miejsce. Też na pierwszy świat. Na, na pierwszym muszę być troszeczkę tak z dwadzieścia minut. I na drugim muszę być tak z trzydzieści minut. Czekajcie, muszę ściszyć, żebyście trochę słyszeli mnie. Chwila. Teraz, teraz możecie mnie słyszeć. A, dobra, rozumiem. Patrzcie. Jakbyście mi nie wierzyli, no to patrzcie wam zrobię. Dobra, trochę ściszę, bo jednak za głośno. Tutaj dam tak. Dobra. Teraz oczywiście muszę zarobić pięćset kasy. Na razie mam sto czterdzieści osiem. Sprawdzimy, ile u mnie frukt kosztuje, widzowie. Sprawdzimy i tyle zarobimy. Hmm, sto osiemdziesiąt siedem. Trochę dużo. Ile? Już jestem. Przebudzony. No tak, chcę mieć przebudzony. Przecież mam przebudzony. Może jest jakaś aura fajna? A, to są za Robuxy. To tutaj. To tak. Mm, o, mam czterdzieści. Dobra. Napiszcie w komentarzu yy, Block Fruit White. To przypnę wam serduszko. I jeszcze jak ktoś to ogląda, to napisze Buda w dwa super. I tak sobie skoczę, bo tak mi jest lepiej. I nie będę tak długo musiał iść. Słuchajcie, kiedyś pamiętałem, jak byłem nubkiem na pierwszym morzu. I mówiłem wam filmiki. Siema widzowie i tamto, tamto. A teraz już jestem na drugim, niedługo, nie wiem, tak za rok mogę mieć już trzecie morze. Ale na pewno nie za rok, tak za kilka miesięcy, może trzy miesiące i będę miał trzecie morze. Tak za dwa lata myślę, że będę miał level dwa tysiące ileś. Ale nie, nie, że będę miał, tylko może. Ja nie wiem. Uwielbiam Budę W dwa i patrzcie, co sobie kupiłem. Ej, o, patrzcie. Yy, patrzcie. Yy, patrzcie na Budę. Kupiłem sobie ją za Robuxy. Tak sobie myślę, czy na komunie sobie może kupię mm, Kitsune, ale to będzie... Musicie pod tym filmem zostawić dwa tysiące lajków, to kupuję Kitsune. Tam chyba coś jest, ale na razie nie chcę iść. Na razie to idziemy załatwić tego bossa. Ciekawe, czy pewnie jest. Nie ma go, widziałem. Czekajcie chwileczkę, wezmę sobie skrzyneczki. Tu nie ma, jest. Ciu. Co to za admin? Sorry. Aha. Zostaw mnie.
Ja mu coś zrobiłem, że on mnie atakuje. Dobra, idę sobie zaraz tutaj. Tak sobie myślę, czy lepiej nie poczekam na bossa sobie. Co to jest? Co to za kryjówka? Ja tego nie wiedziałem. Jakie dwa... A, rozumiem już. Fragmentów takich. Co to jest? Chwila. Aha. Jaki oni mają level? Czekaj, gdzie to się bierze questa? Jezu! Oni mają taki level mocny. Jezu, ja nic nie widzę. O, dobra. Tutaj też jest jeden pokój. Tu jest jakiś pro. Ja nie rozumiem. O, skrzyneczka. Dobra, już mam troszeczkę... Już mam mało brakuje. Pójdziemy sobie na bossa i... Wiecie. Kupię sobie. Ale znając, się nie wyleci nic dobrego, więc na pocieszenie zostawcie mi suba i lajka. Jeszcze sobie sprawdzimy co... O, skrzyneczka, zapomniałem. Dobra, tu są. Kurde, nie mogę wziąć. Dobra. Pyk. Gdzieś jeszcze jest? A, na samej górze pewnie. Tak? A nie. A nie, tam jest. Myślałem, że znowu będzie, ale niestety. Yo. Dobra, ja sobie wezmę questa już. Wiem, że ciągnie na tych, no bo wygodniej mi jest. To są ci? Tak, to są ci. Bardzo lubię budowę dwa, ona jest dla mnie idealnym owocem. Piękna po prostu. Piękna broń. Uwielbiam ją. Jak wiecie, pod tym filmem sto tysięcy to nagram odcinek, jak zdobyć za free Kitsune i rozwiązać ten szyfr. Bo ja wiem. Musicie się postarać na tym, pod tym filmem.
No, niedługo będzie frukt. Tak sobie patrzę. Dobra, już mocy nie może iść. Naprawdę do wody. Mi się zdaje, że chyba się boss odrodził. Ale zaraz sprawdzimy. Dobra, sześć, siedem i osiem. Chodźcie. Potwierdzam, że to. No, dobra, mogę kupić frukta. Tak jak mówiłem, sprawdzę, czy jest boss. No już jestem. Sprawdzimy sobie, czy jest boss. Hmm. Niestety nie ma. Dobra, lepiej się kupić frukta. Czekajcie. Sobie to też skrzyneczkę weźmiemy. Dobra. Dzisiaj nie, dzisiaj mogę jedynie to wpisać. Takie, taka komenda. Ale i tak nic mi nie wypadnie dobrego. Chociaż chciałbym coś do tradowania. O, ho, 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 ho! Budowa. No, love to bardzo dobry frukt, powiem wam. Ale słuchajcie, może sobie zjem ten frukt, albo nie opyla się. Napiszcie, co jest z moich fruktów. Love, gosta, piasek, lód, we dwa mam, płomień czy smok. E. Napiszcie w komentarzu to, co wam wymieniłem. Dobra, to na dzisiaj koniec tego odcinka.